Witam, tu Aristejo. W tym kolejnym już odcinku będę dążył do rozbudowy hodowli owiec, a w tym celu potrzebuję narzędzi. Dlatego najpierw zajrzymy do sklepu, a nuż się pojawiły. Niestety nie pojawiły się, ale kupię narzędzia ogrodowe, bo to jest akurat coś, co się przydaje. Tylko teraz pytanie, czym płacić za to? Co ja takiego mam dużo? W zasadzie niczego nie mam dużo. A, glina, dobra. Bo nie chciałbym już teraz trzciną handlować. Wymiana. Co bym tu jeszcze mógł kupić? O, biżuterię kupmy. Aha. Wino kupmy. Świetnie. Tylko trochę glina mi... Jej zapasy spadły, ale to zaraz o tym pomyślimy, jak to zadziałać. Proponuję tym razem przejść się trochę drewna mało. Może nad jezioro. Bo to mi rozwiąże problem trzciny, drewna i tego wyżywienia, nie? Okej, tu jeszcze coś jest, tu. A to nie jest to. Oj, ale to jest straszna plansza. Tu jest tak zielono, tak... O, <laughs> naprawdę łatwo przegapić coś. Po prostu jest zalesiony teren. Tu trochę... O, tu jest coś. Nie, to jest tylko takie coś. O, tu jest coś. O. I tak trochę rozmyty obraz mi się wydaje, że... O, ale udało się, fajnie. Okej, co bym mógł teraz zrobić? Dawno nie byłem tu. Okej, a to mi da trochę gliny, którą właśnie zacząłem handlować. I będę potrzebował duże jej zapasy, aby móc kupić rzeczy, które są dla mnie niezbędne. Bo wydaje mi się, że korzystanie z targów w tej grze jest jak najlepszym pomysłem i dlatego będę z tego korzystał. O, okej, gdzie ja jeszcze dawno nie byłem, a w ogóle... No to stoi w miejscu. No nic, może się uda. Tak. Tu jest coś, tu, tu. Ten młot to nie, ale to już tak. Tu jest coś. O, tu. Czy tu do góry? O, jest. Było ukryte.
Tu. Tu. Jest. O, tu coś leży. O, tu. No i jak zwykle ostatnie, nie? O, tu jest. Świetnie. Jak stoimy? Znowu nie znalazłem. Może tu się coś poprawiło? Ale to kupię. Wymiana. Tu dawno nie byliśmy. Tak. Tak, tak. Jeszcze to. No tu lubię bywać, bo tu po prostu się bardzo szybko szuka. To są stosunkowo duże rzeczy. Łatwiej je zauważyć, trudniej przeoczyć. Okej. Żywność. Tak, tak. Okej. Tu też. Tu i tu. Tu ser, jabłko. I to jest taki duży cel. Kabaczek czy coś tam takiego. Okej. Tu jest. Drewno. Strasznie szybko w tej grze drewno schodzi. Ale grzybów znalazłem. Wow, idę jak burza. No ale teraz to już się przyblokowałem. Aż 4 elementów brakuje. Tu lubię coś leży zawsze. O, jest to. Dobra. Tu nie. O, patyk. No ale zaczyna mi brakować pomysłów. Ja podejrzewam, że tu na tej ścianie tła może się coś skrywać. Bo na drzewie nie widzę ani jednym, ani drugim.
O, tu nie. Myślałem, że coś błysło, ale nie. Może tu, o! No, <laughs> kłoda i to taka duża. To jest po prostu śmiech. O, tu. Można powiedzieć, że duże rzeczy były. Niezbyt dobrze to świadczy o mojej spostrzegawczości. Dachówki. A może narzędzia? Może tym razem się uda. No naprawdę chciałbym ruszyć z tą hodowlą. A zauważyłem właśnie, że są tylko dwa sposoby. Jeden sposób to znaleźć tutaj te nożyce, a drugi znaleźć je na targowisku. Aby jednak towar na targowisku się zmieniał, to musimy, że tak powiem, doprowadzać do tego, żeby dni były kolejne zaliczane, a zaliczamy właśnie w ten sposób, że no, udajemy się na jakąś lokację. I właśnie w tej chwili, udając się na tą lokację, spowodowałem, że jest szansa, że na targowisku też się coś zmieni. A przy okazji może coś tutaj znajdę. No ale akurat nie ma, no. <laughs> A może to trzeba dokładnie w coś kliknąć? No sprawdźmy jeszcze raz. Czy tym razem pojawią się nożyce? No na razie nie widzę ich. O, to były chyba nożyce. No tak. Nie wiem, nie wyczułem tego, jak tu trzeba postępować. Po prostu nie wiem. Ale będę starał się, że tak powiem, działać właśnie w ten sposób, że tym razem będę zawsze wybierał tą rzecz, na której mi szczególnie zależy, bo może coś w tym jest. A można powiedzieć, że nawet jeżeli nie mam racji... O, kolejne. Nawet jeżeli nie mam racji, to mi to przecież w niczym nie szkodzi. O, tu... O, kolejne nożyce. Tak, będę w ten sposób postępował. Okej. No i ostatnie, jak zwykle, najgorsze, najtrudniejsze, najlepiej ukryte, nieprawdaż? A pewnie jest gdzieś na wierzchu, tylko ja tego nie widzę. Tu w tych krzakach. Nie. No to gdzie? Tu czasami pod tym wozem lubią coś schować. Ale nie.
No sam jestem ciekaw, gdzie to będzie. O, tu jest, widzicie tego kilofa? <laughs> Straszne. Dobra, jak stoimy? No 5 brak, 5 brak. Zobaczmy, może się odrodziło. Jest. Bierzemy. Zamknij i budujemy. Aha, żywności zabrakło. No dobra, no to się wybierzmy. Bo i tak planowałem właściwie. No. Oj, no to na zero już było. No niestety. Żywność i drewno schodzą strasznie szybko. Tu praktycznie co powiedzmy czwarty, piąty, co czwarta, piąta lokacja powinniśmy się wybierać po żywność i drewno. Tak. Ostatniego mi brak, to pewnie jest coś... Ja tak podejrzewam... O, jednak wino, a ja podejrzewam ser. Okej, no i zobaczmy. Zbadaj. Zrobiona z owczej wełny nić może służyć wielu celom. No zapewne, a co tu przyjmij? Aha, teraz dachówki. Dobra, ale ja jeszcze nie chcę, chociaż mogę. Właśnie, przyjrzyjmy się temu. Nie mam żadnego pobocznego, więc może idźmy w te dachówki, co? Tym bardziej, że się zbliża koniec z czasu zaplanowanego na ten odcinek. Czego mi tu nie... O, to się zajmę tym później. No idźmy w to. A jeszcze zobaczmy w ten sposób. Tak. Tak. No. Rzeczywiście, chyba przejdę do następnej już epoki. Okej. Rozdział ukończony 10 na 10, 9, 2, tak, okej. Czas, dobra. Nasza mała osada rozwinęła się we wspaniałe miasto. Przybywają do nas statki z całego świata. Jesteśmy szczęśliwi i wolni. Nadszedł czas, abyśmy spłacili nasz dług. Mój cesarzu, jestem kamieniarzem. Gdybym miał warsztat, mógłbym robić rzeczy z kamienia. Zadanie główne: kamieniołom. Zbuduj kamieniołom, dowiedz się, jak przetwarzać marmur. Tak. Ale tym zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.